Panie premierze, panie ministrze, pięć procent podwyżki, wszystkie centrale domagały się piętnastu procent. Dialog polega na tym, że przynajmniej mogliśmy się spotkać w połowie. Co my o tym sądzimy? Podam wam różnicę. Policjant dwadzieścia tysięcy na mieszkanie, jeśli chce wykupić. Żołnierz zawodowy, szanujemy mundury. Nie chcemy być drugiej kategorii mundurem. dwadzieścia tysięcy funkcjonariusz, czterysta siedemdziesiąt żołnierz. Co my o tym sądzimy? Minimalny dodatek służbowy dla najmniej zarabiających funkcjonariuszy. Minimalnie dziesięć procent. I dodatek progresywny. Od dawna miał być wprowadzony. Sam byłem w zespole negocjacyjnym. Wiecie ile lat temu? dziesięć lat temu. I co? I nic. Co my o tym sądzimy? I coś dla naszych koleżanek i kolegów najmłodszych przyjętych po dwunastym roku. Jeśli można było cofnąć stary system emerytalny dla powszechnego systemu, to dlaczego nie cofnięto stary system w naszym systemie po roku dwa tysiące dwunastym? Domagamy się obliczania emerytury dla wszystkich równo, tak samo jak było przed rokiem dwa tysiące dwunastym. A nie ma tego. Co my o tym sądzimy?
O tym już kolega policjant, ale ja też to muszę powiedzieć. Modernizacja służb, ustawa modernizacyjna, która daje nam bezpieczeństwo na kolejne lata. Nie tylko kupno nowych samochodów, budowa nowych obiektów, ale kto tam, kto tymi samochodami będzie jeździł, kto ten sprzęt będzie obsługiwał, kto będzie w tych obiektach mieszkał. Tam też muszą znaleźć się podwyżki dla nas. Oczywiście musimy zadbać też o tych najmłodszych, którzy przyszli po trzydziestym pierwszego grudnia do służby dwa tysiące dwunastego roku, którzy mają dzisiaj emeryturę, będą mieli do, oczywiście dopiero w trzydziestym ósmym naliczaną, ale jakże ten czas szybko płynie. Dlatego chcemy też, żeby ci ludzie godnie odchodzili na emeryturę. Panie ministrze, panie premierze, zmiany można dokonać już dziś, a pierwsze efekty tego dopiero będą w dwa tysiące trzydziestym ósmym. Czy to jest takie trudne?
Pani ręce to petycja odpłynie bardzo zgłosiliśmy ministra w tym samym treści.
Mhm.
Także bardzo serdecznie prosimy o przekazanie petycji.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, no tak jak powiedzieliście, ja służby mundurowe w całości, jak tutaj stoicie, wszystkich przedstawicieli, nie tylko, że wspieram, bo taka jest moja powinność jako wojewody, ale ja naprawdę stoję za Wami sercem i rozumem, bo dzięki Wam mamy bezpieczny region. Ja jeszcze nawet dzisiaj rozmawiałam z panem wiceministrem Szczepańskim. Chciałam się zorientować, na jakim poziomie, na jakim etapie jest podpisanie porozumienia. Pan minister no, jest optymistą i mówi, że te rozmowy są prowadzone i raczej dość szybko spodziewa się, że, że to uzgodnicie już jakby tylko szczegóły w tym porozumieniu. Pozwolicie, że ja się zapoznam z tą petycją i być może na przykład mogłabym zaproponować spotkanie w przyszłym tygodniu, żebyśmy usiedli do stołu. Jeżeli macie taką e, chęć, to ja chętnie spotkam się przy stole i, i porozmawiam z Państwem o jakichś wyzwaniach, które no niewątpliwie przed nami stoją.
Koleżanki i koledzy, powróciliśmy. Przekazaliśmy petycję skierowaną do ministra sprawiedliwości, do ministra spraw wewnętrznych. Otrzymaliśmy informację od pani wojewody, że już w dniu dzisiejszym rozmawiała z panem wiceministrem Mroczkiem, Szczepańskim, tak, przepraszam, który wyraził nadzieję, że rozmowy, które będą satysfakcjonujące, jak najszybciej się zakończą podpisaniem porozumienia. To jest jedna kwestia, najważniejsza dla nas. No jeśli nie będzie tego porozumienia, to na pewno tak.